O! Sz. Jestem Wissper. Rozumiem, co mówisz. Kim jesteś?
Jestem Fern, arktyczna lisica i zgubiłam stado.
Stado?
Moją rodzinę. Będą się bardzo martwić i boję się, że ich nie odnajdę.
O nie! Poszukajmy ich razem.
Czy to ci się przyda? Znalazłam to za mlekiem.
O tak! Dziękuję. Zamknij oczy. Sz. Oczy zmruż. Wissper z pomocą przychodzi znów. Brr, ale tu zimno, Fern. Fern? Myślałam, że cię zgubiłam.
<laughs> Wybacz, w śniegu trudno mnie zobaczyć.
<laughs> I dlatego się zgubiłaś. A wiesz, w którą stronę poszli?
Myślę, że tędy, ale może jednak tamtędy?
Potrzebna nam pomoc.